Dobra, panowie, to jakieś kurwa, bo cały czas mam, kurwa, telefony się zrywają, kurwa. Dobra, jedziemy sobie, panowie, kurwa, o tutaj ciężkimi czołgami w lewo.
No.
Yy, yy, a i z piąty ma takie zajebiste zadanie, że zostanie na kapie tutaj, kurwa.
<laughs>
Light, to panowie, kurwa, jedziesz źle, jebany.
Mhm.
Trzeba jechać tutaj, kurwa, świecić.
No,
Tu Mar Martini, tu się cofnij za kamień, kurwa.
Od razu. Ogień, to już jedzie dołem sobie.
Ja mam szybkiego czołka.
Ciu, Ciu, tylko wciskaj od razu do lewej. To, to zostań tu i świeć, kurwa, najwyżej przejazd, dopóki Rumun tam nie podjedzie. Yorker też ciśniesz na górę.
Pięć czwórka?
Martini, bardziej bym ci proponował za ten drugi tutaj, o.
Pięć czwórką jedziesz też od razu tutaj na C jeden.
To będziesz widział, kurde, przynajmniej u górki będziesz, będziesz coś widział z góry, tak to będziesz się wyjeżdżać.
A ciężkimi zostajemy tutaj.
Czekaj, bo ja mam taką małą tą mapę, że...
prawo. Lufy w tę stronę ciężkie czołgi.
Czekaj, muszę się ustawić.
Przyjechali?
Gdzie ty, Wojtek, mówiłeś?
No tu jest taka, o właśnie ten kamień, co jesteś obok niego, to przynajmniej masz tu pogląd na całe przedpole.
No ale dobrze by było ich w miarę wcześniej też wyspotować.
Dobra.
Dobra, Rumunem jebany do przodu, te pięć czwórką, Dario go osłaniasz, Yorker też go osłaniaj.
okay.
To on ma wyspotować tym misem pięć, dojechać?
No nie ma...
To niech tu wjedzie, no i spotuje.
Dobrze, ale Wojtek, on, on ma sobie stanąć tutaj, żeby oni się też zesrali i zatrzymali na pół minuty, żebyśmy mieli czas na reakcję też.
Aha, Sorry.
Spokojnie.
User left your channel.
Po prostu nie ma, Rumuny jadą i wszystkie inne lighty. Dalej. Sami czekajcie, czekajcie.
Albo kampią mocno.
No, ja za tobą jadę.
Dobrze, to Wojtek w dołek tutaj.
Do dziury, do dziury.
Czekaj, jebany, zaświecę tam.
Dobra. Jeden.
Kampie, kampie.
Chłopaki, osłaniajcie Rumuna. Jedziesz Rumunem tutaj świecić.
Jakie zmiany są w ogóle z tej nowej tej?
Dobra.
Podjeżdżamy tu? Do przodu?
Podjedź. Dobra.
Stąd się tu dobrze świeci.
Żarówa. To jest... O, o.
User was moved out of your channel.
Kurwa, i dziewięćdziesiątka.
Uuu. Też mam.
Musicie spota zajebać, bo tu stoją.
No już ciu jedzie.
O kurwa mać.
Dasz radę? Cofnąć się, przyjąć?
Nie, dobra, dziewięćdziesiątki mi opierdolą, ale za darmo biją to wiesz.
User joined your channel.
U góry jest ruch.
No, zajebiście, kurwa. Panowie, kurwa, spot, tych czołgów nie widać.
Ciu, zrób spot.
No przecież masz spota na runie.
Już podjeżdżam.
Kurwa, stąd biją czołgi. Opierdoliły mnie dwie dziewięćdziesiątki i z trzeci. Trzeba tutaj rozświecić szeroko, kurwa.
Jechać tam.
Te pięć czwórką, Dario, możesz sobie tam na, na wieżyczkę masz, widzę, ogarnąć.
O.
Masz ich podświetlone.
O, no i zajebiście. I teraz opierdalać ich. I sami się rozstawić i opierdalać.
Working.
Isem to, no, możesz podjechać do przodu.
No właśnie, o to mi chodziło.
Ale tutaj nie dalej.
<laughs> Dobrze.
Nie wiem, chyba, chyba lepiej zjechać.
Cofnij, cofnij.
Spokojnie, zerować czołgi. Powolutku.
Nie wiem, mógł czy z tej strony nie lepiej zajechać po prostu.
Co jest?
Żeby od tej całej grupy się kurde odbezpieczyć. Odsłonić, po prostu zasłonić.
Musimy mieć też-
To i z piąty jeden ich trzymał.
Dobra, D- D M K z Samoanem dacie radę? Nie dacie radę, biją na was.
To tak dziwnie zaraz.
Mnie nie biją, Samona.
Puka. To Karola chyba.
To na dół i do ciężkich czołgów, jak mówię.
Nie mam tutaj bicia.
Dobra, Isem to wiesz gdzie podjedź, o tu podjedź sobie ten, Isem piątką, o tu. Isem piątką, o tu podjedź.
Kurwa. Napierdalają do mnie, do mojego obiekta sto czterdzieści i wszystko dinga.
Gary, no to się mówi no protection.
No mega no protection, kurwa.
Ale skurwysyny kampią, no fiutki.
Gdzie patrzy ten I S trzy?
<laughs> A co, modów nie ma.
No. Musisz powiedzieć, skąd wziąłeś mody.
To mnie biło.
Nie ma laseru.
Ej, co jest? Co ty kurwo tu?
Isem, Is... Martini, ty to kładziesz ogień na to. Pięknie, sto dziesięć już jest tam na dobicie.
Jakie doły, kurwa, po wybuchach.
No chodź.
trzynaście dziewięćdziesiąt tam gdzieś teraz jedzie.
Mhm. Niech jedzie.
Ja zmiękczam tego Isa przy ich kapie.
Tylko tak, wiesz, jebany, kurwa, nie świeć się w jednym miejscu cały czas, bo tu cię przycelują. O, Ładnie.
O, ładnie on się pcha ten super.
Dobrze, nie?
Zaraz go tu obeczkiem pociągnę. Proszę bardzo.
walisz?
Ja, a co, myślisz, że będę ich tam celował?
Dobra, za toksin spoko możesz wyjechać.
A czemu nie? Zobacz,
I bić te po lewej stronie lighty.
Już się pochowali.
Martini też podjedź do przodu, do bunkra bliżej. Wyciągnijmy ich, sprowokujmy ciężkie czołgi.
<laughs>
No jadę, jadę, jadę.
Przy... Bliżej bunkra, bliżej tych czołgów podjedźcie. Samman też, D M K to uważaj sobie tam. Ty walczysz. Wciągamy ich maksymalnie, kurwa. Kusimy ich tylko, żeby wyjechali. A wy czekajcie tutaj, panowie, z drugiej linii wy czekacie tylko na to, aż oni wyjadą. Rumun na z tyłu, pięknie. Pięknie.
Wyjmijcie jeszcze tego jednego lighta, jak da radę, już będzie spokój, to nas nie skapują.
Zatoksin, widzisz go? Nie widzisz go. Dobrze. Czemu bronić bazy? Zabij go.
A, w trupa, no.
Ta dziewięćdziesiątka to wam chuja zrobi, kurwa.
Obeczek poszedł, Dixon? Tam to ich z obeków trzeba klepać.
Nie, nie, ze złota, ze złota.
Ojoj.
Mmm.
Chłopaki, chłopaki wyjechali.
T trzy czwórkę, T trzy czwórkę.
Ej. No już skupiam na nie. No.
T trzy dwójkę, osiemset H P, osiemset H P, dobra, jest trzeci pierwszy.
Trzy dwójka, Proszę bardzo.
Is pierwszy, is, który jedzie, to jest Nakito, co zjeżdża.
Is jest na dobicie.
Na Martiniego leci.
Al Alkes jest też na dobicie.
Klepać. Klepać, wjeżdżać na Isa. Jeszcze już szkoda H P. Za Toxin, musisz zasłonić tego, żeby Martini, a ty wycofaj się, kurwa, no nie... Ile? trzysta H P jeszcze na pestkę. T trzy dwójkę.
No.
I dziewięćdziesiąt bije z tyłu.
Siema.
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 Za Toxin, za dziewięćdziesiąt masz z tyłu, ale to ci ogarnie już.
Siema. Co gracie?
Tenor. Tenor.
Lola.
User joined your channel.
A mogę party?
Elegancko.
Możesz.
Ciu!
Może twierdza na dychy, jaka dużo jest.
Nie.
Dobrze.
Ostatnio dostajemy takie sromotne wpierdol, że zresztą się nie chcą dychy kurwa słyszeć.
Będziesz-
A tu żre, więc...
No jestem ciekawy, co tymi ubekami tam narobiłem.
Dobrze. czterdzieści osiem tysięcy do przodu i jeby cześć.
Tutaj ruski, ruski.
I to tak gładko, kurwa.
To niedobrze. Ktoś tego nie mówić.
Dobra, panowie, no to jedziemy sobie w taki sposób, że... Chodźcie, kurwa, ciężkimi tutaj, tędy, tutaj. Na D jeden się ustawiamy i tutaj na rogu. Lighty jadą sobie, robią spocika delikatnego. I zawracają do nas w razie czego. A my, panowie, grupujemy się do rasza, kurwa, ciężkimi czołgami. Medy jadą z ciężkimi. Medy na początku niech podjadą sobie tutaj w te okienka, dobra? Czyli jeden med. <laughs> Dario.
Gdzie te ciężkie?
Ciężkimi to rozjeżdżamy się tutaj w linii od tej do tej na szerokości. Nie wjeżdżamy w środek. Dario, na wieży tu przez okienka świecisz. Lejtami się osłaniać. Jorker, kurwa, dawaj, dawaj.
No jak na razie tu się nic nie dzieje.
Spokojnie, ale nie wychylać się za róg. Jest odcięty. Dario, tam sobie trzymasz Isa. Lejtami spokojnie, bo oni mają kurwa pięć lightów. Jeden niech jedzie, reszta niech osłania. Dobra, łamią się drzewka powoli tutaj.
Lighty są, lighty są na kapie u nich, zobaczcie.
Dobrze, niech będą.
Co, pchać zielone?
Jeden tylko pcha, pierwszy pcha, reszta go osłania.
Panowie, osłaniajcie mnie.
Ciężkimi czołgami to spokojnie, nie zbierać mi zbędnych pestek. Oni będą się przegrupowywać do środka, jedzie C D C. Wojtek, lepę mu kurwa i się chowasz.
Cześć, Skower, komu ja mam
Podobało się, czujesz?
Walkingowi.
Mnie, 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 Walkingowi.
Nie, mnie.
Jedzie Ru.
Ale nie, nie, spokojnie.
Dobra, panowie, bo tu wszyscy są.
Gdzie?
Są wszyscy tu w mieście, lighty do przodu, Rumuna musicie sklepać.
Dobra, załatwiam.
Dzięki.
Wiedział jeszcze gdzie Rumun jest.
O właśnie, również.
Ja go zaraz wyspotuję.
Wyjadą zaraz te ciężkie.
Sorry.
Już wyjeżdżają.
Dobra, trzymamy ich. Te trzy dwójką na wieżę przez okienko.
Chyba nie masz tam żaróweczkę?
Tak, tak, jest.
O,
Spokojnie, trzymamy ich. Lightami klepcie tego. Tylko tam jeden is albo dwa są jeszcze. To spokojnie.
Jeden is pięć.
Dobra.
Ale C D K-owi zawaliłem za
To uważaj.
Jest jeszcze T pięć cztery mod, także trzynastki.
Dobra, pięknie. Pięknie. Ubezpieczamy się, panowie. I z piąty wjeżdża, z lewej, kurwa, D M K. To Dario, tam go paziujesz.
Mam go.
Szybko, szybko, jebana
Dobra.
A je, bo my tu przegramy w środku.
Dobra. I sami wjedźmy do, wjeżdżamy do środka. I sami wjeżdżamy do środka i klepiemy, kurwa. Isa pięć. Na dzień dobry. Wjeżdżasz sam strzał z dupy.
Aj.
Jeszcze jest is...
Musicie go dobić. Ja ładuję.
Spoko, to może wycofka.
Czyli no wiesz.
Panowie, klepcie tam jak najwięcej.
Dobiję Isa, dobiję Isa piątego.
Przeładowanie
Ja nie mogę. Aj.
Dobra. Lightami już uciekać teraz.
No nie, no już jeden został light.
Pomóż sam, teraz musimy przepchać te.
Is pięć na dobiciu.
Dobra.
Ja nie dobiję, ja ładuję.
Już jedziemy.
Ale, ale tego C D C K pokarałem za sześćset prawie. <laughs> Z U P K.
Czym ty waliłeś?
Co? Z
Czym ty waliłeś?
Dobra, dożynki.
Ale... Ty grasz. A, Isem.
No, zacisnąłem to. Tam pięćset chyba sześćdziesiąt, kurwa.
A, to, to, to raczej z tego co pamiętam, to klan to jest żółty, kurwa.
Nie, nie jest taki żółty.
Żółty, kurwa. Bo tak wjeżdżali na siłę, kurwa, jak czasem my na sobą.
Bokiem się ustawiłem. A gdzie reszta?
Kurwa.
Właśnie może light niech wraca pod naszego kapa na wszelki
No ja załadowałem.
bij
Wszyscy są tutaj.
Wjeżdżamy, kurwa, dobijać czołgi.
Musiałem załadować, żeby nie potem nie zejść. Yy, niedobrze.
Ja bym tym lightem chciał czasem przeżyć, ale my wpadamy, tłuczemy ile się da, aż nas nie zabiją.
Znaczy, no wiesz, ja tu...
Kurwa, gaśnicy mi pedał zużył, no. Pederasta.
A mu- Ej, tu muszę zrobić dobry porządek z amunicją, mam zestaw C W, kurwa.
Dobra, panowie, zrobimy to kurwa w sposób następujący. Pojedzie z nami. Kurwa, tutaj zostajesz sobie, Rumunem jedziesz sobie tutaj w prawika, lajty wszystkie jadą w tamtą stronę.
Okej.
Dario zostań sobie na kapie, a ciężkie czołgi jadą sobie tutaj. Lajtami jedziemy, zdobywamy prawą stronę, później ciśniemy na górkę. Nie dajcie...
Prawo?
W prawo jedziemy lajtami. Ciężkie jadą tu, czołgi, czołgi jadą tu.
Żaba internet!
No.
Oni jechali na... A jak wiadomo, to ich pojedziemy, skapujemy. Macie się zastawić. O, już, o, a. No i dobra. Dawaj tu do przodu, rób spota, a reszta bije.
No jadę przecież, no to daj spokój. No.
Dobrze. Jedź, jedź.
Ale za wolno chyba to robisz,
Ale druga dziewięćdziesiątka stoi i bije. Wjeżdżające czołgi Litwina.
Daj mi jeszcze helpa coś na plecy, a nie snajpcie. Mieliśmy jechać, nie?
Ty jedziesz, ty jedziesz świecić, a reszta czołgów je...
Myśmy jechać na górkę?
reszta lightów do bicia tych, co wjeżdżają na górkę, ciężkimi na górkę.
Już jestem ich pod kapem.
To dobrze.
A wy gdzie?
Bo ty jedziesz spotować, a my stoimy i bijemy. Tak jak mówię.
Ciekawe, to już nie macie tutaj nawet ten.
Dobrze, to bij.
Zarysu.
Jak nie ma zarysu? Jest właśnie zarys. Ciu, kurwa no. Prój kurwa w T D K i...
I oni tu wszyscy jadą po mnie.
Jedzą, kurwa, niech jadą. No to ciężkimi macie co robić.
Ja znowu jestem na kapie, no patrz.
Dobrze, dobrze. To teraz jeszcze idiot pancer będzie cię gonił. To uciekaj.
Kurwa, no jakbyście byli wszyscy, to by było zupełnie inaczej.
No i dobra, to przejechałeś, ściąłeś im ich chuja, zaangażowałeś dwa czołgi. I ciężkimi bijcie z góry teraz. Dario tam świeci, żeby się nie czmychnęli na drugą stronę. Dobra, lightami teraz wypaziujcie tego Isa, tylko skupione strzały.
Ty, bo nam zaraz spacy skapują.
Dobrze, spokojnie. Dobra, no to możecie z góry z ciężkimi ścisnąć, kurwa, jedźcie na dół. Jedźcie na dół, bo nas skapują faktycznie. Jedźcie na bazę naszą.
Is na siedmiu do wyjęcia.
Już jadę świecić jak coś.
I lightami powrót na bazę. Sami też, kurwa, panowie.
Dawajcie, dawajcie.
Tylko uważajcie.
Objechałem mapę w koło.
No dobrze, dobrze, jeszcze
Zajęło mi to trzy minuty, dobre.
<laughs> A za kilometry też podobno leci hajs.
Paliwo kosztuje.
Macie tam dojść do kapo...
Dawaj Rumunem, kurwa, klep tam co widać i... Saman, lufa w prawo, lufa w prawo, Saman.
On mi bije.
Lufa w prawo. Biją was, dobra, ty... Ostatni is, który jest na bazie, to... Ostatni is tutaj, niech uważa na M X-a. O, dobra, i wciskać.
Pięknie, pięknie.
Ale tak, ja mam jeszcze czystki.
Ja nic.
O kur...
A go zabiłem.
No i, no i o to chodziło, kurwa.
User joined your channel.
Ciu przyjechał, <laughs> zamieszanie zrobił, wjechał ich przez kapa, kurwa, maraton zajebał i, i wrócił.
Ojej.
I wrócił, zginął pod kapem nasz.
No, ale zrobiłem swoje, no co chcesz, kurwa.
<laughs>
Zginął jak bohater.
Jakby pojechała ze mną jeszcze jedna trzynastka, wiesz co to znaczy je, na dwie trzynastki jechać na, na, na R C bez zahamowania?
To byśmy ich ojebali. No, ale, ale wiesz, Isy też tam te przeciwnika musiały jechać, bo, bo my ich klepaliśmy po bokach trochę.
No. No i dobrze.
Wyszło dobrze.
No, przynajmniej nie mieliście A M X-a i tych Skapa zaangażowanych, bo musiały mnie przegonić, nie?
No i
Kurwa, już jebany skupiał na mnie. No panowie, teraz snajpa.
Daj.
Pokaz umiejętności strzeleckich, kurwa.
Da, trzynaście.
Ja wam zaświecę. No i pedał. Ile to ładuje gówno?
Szybko dosyć chyba, wiesz?
Chyba osiem albo dziewięć sekund.
Ja ostatnią pestkę mam.
Spoko, ja już jadę z nim tańczyć, mogę przyjąć coś tam.
To jest na lodzie. No i dobrze.
No.